Cześć kochani, witajcie na kanale O zapachu słońca, czyli Życie z przestrzeni serca. Ja nazywam się Eff i dzisiejszy odcinek jest naprawdę super wyjątkowy, ponieważ takich odcinków nie ma na razie na tym kanale, a chodzi o to, że pokażę Wam dzisiaj, jak z takiego zwykłego kokosa do picia, dostępnego w wielu polskich sklepach i nie tylko polskich, słuchajcie, zrobić taką piękną miskę, tak zwany coconut bowl, nie wiem, czy dobrze to czytam. Tego typu miski, tego typu właśnie rzeczy z kokosa w ogóle w Polsce są bardzo, bardzo słabo dostępne. Ja mam takie z Amazona kupione ze Stanów Zjednoczonych i są to bardzo, bardzo drogie rzeczy. Jak na to, jak, że to tak naprawdę jest odpad, słuchajcie, to jest odpad, więc dzisiaj bawimy się w totalnie zero waste, e, zero waste, nie wiem, tworzenie, nie wiem, jak to powiedzieć. E, chciałam Wam pokazać, jaka ta miska jest po prostu, słuchajcie, piękna, jaka ona jest oryginalna i naprawdę nie ma dwóch takich samych misek na świecie. Każda jedna e, zrobiona przez Was miska będzie totalnie, ale naprawdę totalnie e, wyjątkowa. Następną rzeczą jest to, że zamierzam Wam pokazać, co zrobić z odpadem z kokosa, to znaczy hmm, nie z odpadem, z miąższem kokosowym, z wodą kokosową i z wszystkim, co znajduje się w środku tego kokosa, tak, aby wykorzystać sto procent e, po prostu tego, tego pięknego cuda, które naprawdę ma w sobie niesamowite właściwości, niesamowitą, życiodajną wodę kokosową, taki, nie wiem, liquid życia, czy jak to tam nazwać. Także e, jeśli jesteście ciekawi, e, jak z jednego kokosa zrobić taką fajną miskę, a w dodatku e, bounty wegańskie, kokosowe, to zapraszam Was. Słuchajcie, jeśli chodzi o rzeczy, które będą nam potrzebne do zrobienia tej pięknej, kokosowej, oryginalnej, jedynej w swoim rodzaju zero waste miski, to wymogów nie ma wiele. Wiecie, pierwszą wymaganą Wam rzeczą, taką podstawową, moi drodzy, jest nóż. E, zwykły nóż. E, radzę Wam wziąć taki, który po prostu możecie, że tak powiem, przeorać. Taki raczej gorszy, nie wasz ulubiony, no bo po prostu on się będzie tępił, nam się nawet złamał jeden ząbek, więc e, właśnie dlatego używaliśmy takiego, wiecie, słabszego.
Pomocna także y, może być kątówka. My pożyczyliśmy sobie kątówkę od kolegi, ale mm, zobaczycie na filmie, no nie bardzo z niej korzystaliśmy, jednak ten nóż sprawdzał się po prostu dużo lepiej. I trzecią rzeczą są papiery ścierne. Taki papier ścierny kupicie w każdym sklepie budowlanym i on kosztuje e, dwa złote za sztukę. Jeśli chodzi o, nie wiem, czy grubość, nie wiem jak to się nazywa, w każdym razie jest sto osiemdziesiąt i sto pięćdziesiąt, aha, tu mam akurat dwie sto osiemdziesiątki. W każdym razie lepiej się sprawdza ta sto osiemdziesiąt u nas, ona ma takie grubsze ziarno i fajniej e, po prostu tą miskę nam, mm, słuchajcie, polerowała. Jeśli chodzi o gwiazdę dzisiejszego wieczoru, jest to świeży kokos. Ważne, żeby, może być taki kokos włochaty, ale te młode kokosy są większe i po prostu te miski z nich są po prostu bardziej użyteczne. Taki młody kokos e, był kiedyś w Biedronkach, teraz go nie ma. E, ja go kupiłam na giełdzie, tak właściwie kupiłam bardzo dużo kartonów tych kokosów, bo były za pięć złotych. Taka normalna polska cena tego kokosa to jest osiem dziewięć złotych. Wiem, że są w Kauflandzie, w Makro są w całej ofercie, więc jakikolwiek tak naprawdę kokos świeży się nada. Ten kokos, on już ma tutaj, przybliżę tutaj, słuchajcie, fabrycznie ma zrobione takie nacięcie, po to właśnie, żeby później łatwiej było go otworzyć i wydłubać miąższ. Tylko ta firma robi takie kokosy. Jeśli jakby nie macie kokosa, który nie ma tego, to nic się nie dzieje, po prostu musicie albo kątówką, albo nożem sami po prostu naciąć sobie linię, którą chcecie. My jakby poszliśmy na łatwiznę i korzystaliśmy z tej linii, z tego nacięcia, które producent sobie tutaj zrobił. Jeśli chcecie na przykład miskę głębszą, miskę na zupę, to wystarczy to nacięcie zrobić wyżej i, i tyle tak naprawdę. E, możecie dowolnie, dowolnie eksperymentować. Tak więc jakby koszt tego to jest powiedzmy standardowo osiem złotych, z tego wychodzi jedna miska, ponieważ druga część jest jakby dziurawa, tędy się pije. A nawet jeśli tego nie przedziurawicie, to tu jest jakby po prostu tak, takie są kokosy, że to już jest miękkie, więc nie polecam tego na miskę. Więc ta, ta górna część jest do wyrzucenia. Ta do, z tej dolnej robimy swoją miskę. E, papier ścierny, nóż i tak naprawdę za osiem złotych macie kokosa. E, macie miskę jedną, uniwersalną, po prostu mega, mega, mega super. I co najważniejsze, ze środka kokosa pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić super fajne, e, naturalne, surowe bounty bez rafinowanego cukru i bez całego e, po prostu tego badziewia, które wkłada się do tych e, słodyczy takich, wiecie, dostępnych w sklepach.
Naszą pracę zaczynamy od tego, że wyjmujemy wodę kokosową z kokosa i na nią nie będę Wam dawać żadnego przepisu, ponieważ taka woda kokosowa to jest naprawdę czysta miłość płynąca z wnętrza kokosa i już nic więcej do niej nie trzeba. Następną czynnością, którą robimy, jest otwarcie kokosa. I teraz my do tego używaliśmy kątówki początkowo, ponieważ nie bardzo się ona sprawdzała, nie wiem, czy chodzi o tarczę, czy o rodzaj, natomiast wygodniej po prostu było robić to nożem. Co prawda zajęło to trochę czasu i trochę wysiłku, ale spokojnie można w ten sposób kokosa otworzyć. Jeśli chcecie sobie pomóc, możecie takim kokosem próbować uderzyć o jakieś twarde powierzchnie typu kafelki czy beton, ale tutaj jest szansa, że ten kokos pęknie również po tej stronie, którą używamy na miskę, a więc bezpiecznie będzie po prostu przeciąć go kątówką albo, albo nożem, chyba że macie jeszcze jakieś inne takie męskie przedmioty w domu, które do tego po prostu służą. My nie mamy. Następną czynnością, którą robimy, jest wyjęcie miąższu kokosowego z kokosa, abyśmy mogli zrobić z niego miskę. W tym celu możecie używać noża, możecie używać łyżki. Na pewno każdy z nas znajdzie swój sposób. Ja robiłam to łyżką, Adek robił to nożem. Następnym etapem jest szlifowanie, gładzenie naszej miski. Do tego używamy najzwyklejszego papieru ściernego o, nie wiem, czy grubości, ziarnistości między sto pięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt. I szlifujemy zarówno jak i wnętrze, jak i jakby na zewnątrz tego kokosa, tak aby on był stuprocentowo gładziutki, przyjemny w dotyku. Pamiętamy również o krawędziach. Następnym etapem jest oliwienie. W tym celu wlewamy do naszego kokosa troszeczkę oliwy, możemy również na papier, czy tam ręcznik papierowy wlać i całość kokosa dokładnie po prostu naoliwiamy. On wtedy na stałe zmienia kolor, no i co jest najważniejsze, nie będzie nam już schnął i nie będzie pękał. I to jest wszystko, naprawdę to było banalnie proste i mamy swoją własną miskę kokosową. Jeśli chodzi o to, co możecie zrobić z taką miską, jak możecie dać temu kokosowi drugie życie, to właśnie na ekranie widzicie e, moje propozycje.
No i teraz, kochani, jak już mamy naszą piękną, wymarzoną, cudowną miskę, to wypadałoby coś do niej włożyć i najlepiej nada się wnętrze tej miski, czyli kokos. Zapraszam Was na przepis, w którym pokażę Wam surowe, wegańskie bounty. Bounty, czyli takie kokosowe, słodkie batoniki w czekoladzie. E, oczywiście to, co Wam pokazuję, jest bardzo minimalistyczną wersją, bo jak wiecie, moje odżywianie ogólnie jest bardzo proste i, i, i minimalistyczne. Także powiem Wam, co możecie zmienić, co możecie dodać, jeśli chcecie zrobić bardziej na wypasie, albo jeśli chcecie zrobić bardziej prosto. Ja idę w prostotę. Jak już mamy zero waste miskę, to miejmy też równą prostotą otrzymane jedzenie z tej miski. Także dzięki, do zobaczenia. Składniki, których będziemy potrzebować, aby zrobić nasze batoniki Bounty, ja robię w takiej naprawdę bardzo uproszczonej wersji, bo tak po prostu lubię. To jest miąższ z jednego kokosa, suszone daktyle w ilości gdzieś szklanka lub pół szklanki. Następnym składnikiem jest kakao, oczywiście takie niedosładzane. Parę łyżek oleju kokosowego rozpuszczonego, czyli żeby nie był w konsystencji stałej, tylko najlepiej w kąpieli wodnej go po prostu czy tam na kaloryferze roztopić. Ja też użyłam trzech łyżek dosłownie mleka kokosowego, mleczka, bo takie akurat <laughs> miałam w domu końcówkę, i opcjonalnie też użyłam suszonej wanilii, ale to jest naprawdę takie opcjonalne. Następnie wszystkie składniki blendujemy. Jeśli masz słaby blender, pokrój sobie po prostu kokosa, tak jak ja. I z tej masy lepimy nasze batoniki. Nie muszą to być naprawdę podłużne batoniki, to mogą być kuleczki, cokolwiek, no cokolwiek tylko masz ochotę. Po uformowaniu naszych batoników wsadzamy je na chwilę do zamrażarki, żeby się fajnie zbiły, a na końcu, że tak powiem, oblewamy je czekoladą, którą robimy z roztopionego oleju kokosowego, zmieszanego z, z, ze zwykłym kakao i syropem klonowym lub zblendowanym z świeżymi daktylami czy suszonymi, aby po prostu było słodko. Tak zrobione batoniki najlepiej wsadzić na chwilkę jeszcze do zamrażarki, żeby się fajnie zbiły. No i to tyle, gotowe.
Kochani, będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli e, zrobicie taką miskę i jeśli zrobicie albo miskę, albo jedno i drugie, albo nasze bounty i jeśli umieścicie e, coś takiego, swoją pracę lub swoje danie na Instagramie, jeśli oznaczycie mnie, e, żebym mogła zobaczyć, co Wam tam wyszło. Tutaj macie mój nick do Instagrama. Zapraszam Was także na mojego Facebooka, bo ponieważ główna siedziba projektu o zapachu słońca odbywa się na Facebooku. E, I tyle. Pamiętajcie, że jeśli chcecie jakby wspierać to, co robię, żebym mogła robić to dalej, czy nie, żebym mogła, ale żeby było mi miło dalej to robić, to pamiętajcie, że zostawienie łapki w górę pod filmem, czy napisanie taktycznego komentarza bardzo mnie wspiera, bardzo jakby podnosi e, algorytmy YouTube'a i pomaga jakby dotrzeć do szerszej liczby osób, aby, aby więcej osób mogła po prostu wysłuchać to, o czym mówię i co mam do światu, światu do przekazania. Także dobra, nie owijając w bawełnę, dzięki Wam em, za to, że jesteście, za to, że tutaj jakby wspieracie mnie. Em, do zobaczenia.